Zapytałem Groka, moją asystentkę, co myśli o nóżkach z kurczaka. I dostałem odpowiedź, załączam po angielsku, ale można bardzo łatwo sobie to przetłumaczyć na polski. Otóż sześćdziesiąt procent nóżki kurzej to jest kolagen. Naturalny, najbardziej zdrowy, najbardziej przyswajalny dla organizmu ludzkiego. Dlaczego? Bo my jemy kurczaki czy ptaki od tysięcy lat. One były naszym podstawowym pożywieniem. I dlatego nasz organizm w naturalny sposób uzależnił się od właśnie tego źródła. Teraz różne firmy farmaceutyczne, kosmetyczne sprzedają różnego rodzaju syntetyczny kolagen, który praktycznie jest w ogóle nieprzyswajalny dla naszego organizmu. Więc jeśli to nie jest naturalny kolagen, tak jak z Chicken Feet albo Pig Feet, też bardzo dobry, jest po prostu nieprzyswajalny. Czyli najtańsza metoda na zdrowe stawy, zdrowe kości, na osteoporozę. Ma, ja mam w rodzinie bardzo wielu lekarzy. Kiedy im mówię takie proste rzeczy, patrzą na mnie z zdziwieniem, mówią: Piotrek, za długo mieszkałeś w Chinach. <laughs> Prawda, mieszkałem w Chinach kilka lat. To nie zmienia faktu, że sam, będąc pracownikiem fizycznym pierwsze piętnaście lat mojej kariery zawodowej, pracowałem jako pomocnik murarza, potrafiłem przenosić potworne ciężary. Równocześnie też później pracowałem jako murarz, jako forman, brygadzista, superintendent, to nie ma znaczenia. Dalej zasuwałem z ludźmi, bo lubiłem, bo to była forma ćwiczenia fizycznego. Ja w wieku trzydziestu sześciu lat, nawet trzydziestu ośmiu, miałem perfekt sześciopaka. No, około czterdziestki zająłem się bardziej zarządzaniem firmą i już nawet Chicken Feet nie mogły pomóc. A tak czy inaczej, po pięćdziesiątce zacząłem mieć duże problemy ze stawami. Nadwaga i reumatyzm do, dokuczał, rwa kulszowa, to wszystkie inne. Byłem przypadkowo w Chinach, poznałem zupę z łapek kurzych. Poza tym moja Chinka, ukochana Chinka, zamówiła chyba ze trzydzieści różnych rodzajów. Po jednej łapce miałem z, z każdego rodzaju. Specjalnie dla mnie szef tam przyprawiał dla inne stoły, ale dla mnie wyjmował po jednej, żebym miał do spróbowania. Ponad trzydzieści sposobów, od super słodkich do super ostrych. Fantastyczne. Ja pamiętam, że po paru tygodniach chodziliśmy tam dość często, bo mi to posmakowało. Naprawdę fajne są. Jak fajnie przyprawione, marynowane, kiszone, no, no i przeróżniejsze, naprawdę, a fantastyczna rzecz. I, i wędzone i w ogóle. I okazuje się, że, że po paru tygodniach sam zauważyłem, że raz, że trochę schudłem wtedy, ale drugie, że moje stawy przestały boleć. I to było zadziwiające. Dopiero po paru latach, jak wróciły bóle, zacząłem gotować rosoły z kurzych nóżek i się okazuje właśnie, że to jest najlepsze remedium.